Witam Was, drodzy kibice. Z tej strony Tomasz Fornal. <laughs> Ostatni raz e, e, najprawdopodobniej jako, jako zawodnik Jastrzębskiego Węgla mam tę okazję z Wami rozmawiać. E, dziękuję za, Wam za te wspaniałe sześć lat. E, to było, to było coś, coś niesamowitego. Móc i mieć możliwość grać przed, przed wypełnioną, teraz co prawda pustą halą, ale przed wypełnioną halą najczęściej. Mm, zrobiłem co mogłem. E, oddałem Wam całego siebie, zostawiłem zdrowie, zostawiłem wszystko, co miałem. E, trochę wygraliśmy, trochę przegraliśmy, mm, ale mam nadzieję, że, że zapamiętacie mnie dobrze. Wydaje mi się, że to jeszcze trochę do mnie nie dociera, mm, że, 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 że w przyszłym sezonie po kadrze nie będę jechał w tym kierunku i, i nie będę na tej hali trenował i grał. E, Dopiero jeszcze będę opuszczał szatnię i, i się organizował za jakiś czas, więc e, wtedy pewnie już ostatni raz przyjdę na tą halę i, i będzie mi dane gdzieś tam wewnętrznie sobie powiedzieć i podziękować i, i pożegnać się. Mm, no ale na pewno dziś jest delikatny smutek, czuć i widać to, gdzie te szafki się opróżniają w szatni, e, gdzie chłopaki już zaczynają się pakować, wyprowadzać. E, pożegnaliśmy się. Mm, no na pewno, na pewno piękne sześć lat. Wydaje mi się, że każda drużyna w lidze chciałaby zdobyć trzy mistrzostwa w ciągu pięciu lat, bo jeden był ten covidowy, który nie został dokończony, więc powiedzmy trzy mistrzostwa w pięć lat to nie jest taki zły wynik. <laughs> I też te play-offy tegoroczne trochę mm, uświadomiły mnie i otworzyły mi trochę bardziej głowę na to, że e, jednak jak już jesteś w tym finale, to to nie jest codzienność i nie można do tego podchodzić na porządku dziennym, że o, jesteśmy w finale e, i to było w sumie normalne. Granie w finale to też jest duża rzecz i te, tegoroczna końcówka tego sezonu trochę mi uświadomiła, jak dużo osiągaliśmy na przestrzeni tych sześciu lat. Oczywiście nie zawsze się wygrywało i, i mieliśmy porażki w pucharach, w Lidze Mistrzów, ale te, te lata na pewno, na pewno obfitowały w bardzo duże sukcesy i sądzę, że wystarczy spojrzeć na flagi, które gdzieś tam, które gdzieś tam wiszą i zobaczyć, jak dużo osiągnęliśmy. Progres i praca, która gdzieś tam została wykonana na przestrzeni tych sześciu lat, wszystkich trenerów, którzy, którzy przewinęli się przez te sześć lat. Na pewno ogromną zasługę w tym wszystkim ma trener Mendes, który, który bardzo mi pomógł, ukształtował mnie jako, jako człowieka, ukształtował mnie jako, jako zawodnika, dał mi niesamowicie duże zaufanie i, i tak naprawdę dał mi, dał mi taką pewność, która, gdzie, gdzie, gdzie czułem po prostu, że, Mogę robić to, co chcę robić na boisku, to, co jak lubię grać i on jest ze mną w stu procentach za tym, a jeżeli zawodniko, zawodnik ma takie wsparcie, to, to jest to na pewno bezcenne i, i, i to była na pewno e, w dużej części, dość dużej części jego zasługa, ten mój rozwój. A też podkreślałem, wczoraj byliśmy na spotkaniu e, z prezesem na obiedzie i powiedziałem tam takie słowa, że gdyby nie Ben Toniutti, to też nie byłbym w tym miejscu, gdzie teraz jestem i e, uważam, że też jest bardzo duża jego zasługa e, w tym, że jak się rozwinąłem i jakim zawodnikiem się stałem i kim teraz jestem. E, nie wiem, czy będzie mi kiedyś dane zagrać z takim, z takim graczem, jakim on był. I nie mówię tu tylko o umiejętnościach sportowych, bo jest bardzo dużo dobrych rozgrywających, chociażby u nas w reprezentacji. Na przestrzeni ostatnich kilku lat grałem z wybitnymi, ale chodzi mi po prostu o całokształt, jakim jest, jakim jest graczem, jakie ma umiejętności, jakim, jaki ma charakter, co, co dał mi e, nawet poza siatkarskich rzeczy. Na pewno to on też miał bardzo duży wpływ na to, że jestem w tym momencie swojej kariery tu i teraz. Ja sam byłem w szoku, że, że aż tyle ludzi tutaj zawitało i chciało nas pożegnać. No, ale miłe to jest, miłe to jest, to jakby tylko ci pokazuje, że to, co robiłeś w klubie i to, jak się angażowałeś i jeżeli naprawdę dawałeś e, siebie wszystko, co mogłeś i, i całego siebie, to ludzie to potrafią docenić i, i, i to jest na pewno, na pewno bardzo miłe i sądzę, że dla mnie czy dla Piwka, no bo jednak z tym klubem byliśmy bardzo długo związani, mm, no to jest coś, coś wspaniałego gdzieś poczuć e, takie, takie odwzajemnienie uczucia, ale nie jakieś fałszywe, tylko takie naprawdę prawdziwe e, uczucia kibiców, którzy, e, którzy gdzieś tam na pewno boli ich to, że odchodzimy. Mówiliście, że tam kilka osób płakało na trybunach, także no, co mogę powiedzieć? <laughs> No, niesamowite to jest. Wydaje mi się, że po prostu widzieli, że robię wszystko dla klubu, żeby wygrywał, a jeżeli robisz wszystko i oddajesz całego siebie i wszystko, co masz i, i zostawiasz zdrowie, mm, to, to ludzie to doceniają. I, i to jest chyba najważniejsze, że, żeby gdzie, nie, nie, nieważne gdzie jesteś, a w moim przypadku był to Jastrzębski Węgiel przez sześć lat, żeby wszystko, co robisz, mm, żeby po prostu zostawić, co masz. I, i ludzie to docenią. I widzie, ludzie widzą szczerość, jeżeli ktoś nie jest w żaden sposób fałszywy. Ja starałem się dla tego klubu wygrywać jak najwięcej się da przez sześć lat. Mam nadzieję, że mm, kibice są zadowoleni i że będą mnie miło wspominać. Dom, rodzina, naprawdę ludzie, którzy tu pracują na hali. Już nie mówię stricte o, o zawodnikach, o sztabie, o was chłopaki, e, bo, bo to jest oczywiste, że mamy, mamy super kontakt i tak dalej, ale, ale nawet ludzie, którzy tu pracują, e, którzy są nieodłączną częścią tej hali, e, no, stali się moją rodziną. Czy to ludzie, którzy, którzy siedzą na portierni i pilnują, żeby nikt nam hali nie okradł, E, czy to pan Gienek, który, który gdzieś tam zawsze z małżonką i, i z córą przychodzili mi mieszkanie pomóc ogarnąć. E, są rzeczy, które, e, których ludzie nie widzą, ale, ale są też bardzo ważne, żeby, mm, żeby były w takim klubie, więc wydaje mi się, że byliśmy po prostu jedną wielką rodziną, dużo bardzo pozytywnych wspomnień, oczywiście też negatywnych, kiedy przegrywaliśmy, ale, ale taki jest sport i, i trzeba, trzeba to, trzeba to brać pod uwagę. Ale no tak, na pewno te, te, te rzeczy, te rzeczy zostaną i tak zapamiętam Jastrzębie jako, jako drugi dom, bo, bo, bo czułem się tu jak w domu. Głęboko w to wierzę, że jeszcze kiedyś się tutaj spotkamy i że jeszcze raz tą koszulkę założę. Pozdrawiam Was serdecznie, e, cieplutko całuję. Siwy się żegna. <laughs> Na razie.